Bieszczady to również ludzie. Prześledźmy pokrótce historię osadnictwa na tych terenach. Dzięki badaniom archeologów wiemy, że pierwsi osadnicy zasiedlili tę ziemię około czwartego tysiąclecia przed Chrystusem w epoce neolitu. Na przestrzeni dziejów pojawiali się tu, na krócej lub dłużej, przedstawiciele różnych ludów: Trakowie, Celtowie, Goci. Na przełomie czwartego i piątego wieku osadnictwo zanikło z powodu tak zwanej wędrówki ludów. Wówczas większość mieszkańców tych terenów podążyła na opustoszałe ziemie bogatego południa Europy. W szóstym wieku pojawili się tu Słowianie. W okresie późnego średniowiecza Bieszczady należały do Rusi Halickiej. U schyłku tej epoki historycznej polski król Kazimierz Wielki zagarnął te tereny, a następnie podarował Ludwikowi Węgierskiemu. Dopiero królowa Jadwiga w tysiąc trzysta osiemdziesiątym siódmym roku przyłączyła Ruś Halicką, a wraz z nią Bieszczady, do Polski. Wówczas rozpoczęła się tu intensywna akcja osadnicza. Bezludne ziemie nadawano możnym rodom i kościołowi oraz, na mniejszą skalę, rycerstwu. Intensywna kolonizacja tych terenów trwała do około tysiąc pięćset osiemdziesiątego roku. Ostatni epizod osadniczy miał miejsce pod koniec osiemnastego wieku, kiedy Austriacy sprowadzili tu osadników niemieckich. Celem była germanizacja ziem zdobytych przez Habsburgów w wyniku pierwszego rozbioru Polski. Plan się nie powiódł, ale wynikiem tych działań było powstanie wielu niemieckich wsi. Ich mieszkańcy pozostali tu do końca drugiej wojny światowej. Tołhaje, czyli Beskidnicy. Chyba każdy zna romantyczną historię o szlachetnym rozbójniku Janosiku. Bieszczady również miały swoich zbójników, ale nie budzili oni ciepłych uczuć wśród tutejszych mieszkańców. W siedemnastym i osiemnastym wieku grasowały tu bandy tołhajów, zwanych też beskidnikami. Kilkunasto, a często nawet kilkudziesięcioosobowe grupy zbrojne docierały tu z Węgier. Łupili wszystkich bez wyjątku. Napadali na kościoły i cerkwie, dwory, wsie i miasteczka. Nikt nie mógł czuć się bezpiecznie.
Dla ochrony przed tołhajami powstała specjalna straż nazywana Smolakami, ze względu na to, że jej członkowie byli rekrutowani spośród smolarzy. Jednak ich działania były mało skuteczne i bandycki proceder beskidników nie ustawał przez wiele dziesięcioleci. Poradziły sobie z nimi dopiero oddziały regularnej armii austro-węgierskiej. W okresie pierwszej wojny światowej w Bieszczadach toczyły się ciężkie i długotrwałe boje. Natomiast okres drugiej wojny światowej był dla tego regionu relatywnie spokojny. Po jej zakończeniu toczyły się tu walki pomiędzy Polakami i Ukraińcami, zakończone masowymi przesiedleniami tych ostatnich z rozkazu Stalina. Podobny los spotkał miejscowych Niemców, Łemków i bieszczadzkich górali, Bojków. Bieszczady opustoszały, a nowe granice Polski sprawiły, że stały się najbardziej wyizolowanym terytorium naszego kraju. Po wojnie władze na różne sposoby próbowały na nowo zaludnić te tereny, ale bez większego powodzenia. Świadczą o tym liczby. Powiat bieszczadzki jest obecnie najsłabiej zaludnionym w skali całego kraju, podobnie jak najsłabiej zaludniona spośród gmin wiejskich Lutowiska. Cerkwie. Pozostałością po dawnych mieszkańcach są malownicze drewniane cerkwie. W dwudziestoleciu międzywojennym było ich sto pięćdziesiąt pięć. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć były one masowo rozbierane, tak jak reszta zabudowy opustoszałych wsi. Ocalały te, które ludność polska zaadaptowała na kościoły katolickie. Do dziś zachowało się niespełna pięćdziesiąt. Czy wiecie, jaka jest różnica pomiędzy cerkwią a kościołem katolickim? Turystyka. Wyjątkowe walory przyrodnicze Bieszczad przyciągają turystów spragnionych obcowania z naturą z dala od zgiełku i tłumów. Z roku na rok stają się coraz bardziej popularne, jednak wciąż nie są tak oblegane jak chociażby Tatry. Jan Paweł drugi nazywał Bieszczady górami zadumy, bo trudno w nich szukać majestatu piętrzących się do nieba szczytów. Jest tu zaledwie kilka grzbietów skalnych rozpiętych na baniastych kopułach. Ale to nieskażona cywilizacją natura tego pasma rodzi fascynację boskim zamysłem Twórcy.
Poznajmy kilka najpopularniejszych wśród turystów miejsc w Bieszczadach. Zagórz. Zacznijmy od Zagórza, bo jak twierdzą tutejsi mieszkańcy, właśnie tu rozpoczynają się Bieszczady. Turystów informuje o tym specjalna tablica umieszczona przy wjeździe do miasta. Zagórz, brama Bieszczadów. Tutaj znajduje się między innymi jedyny na Podkarpaciu kompleks skoczni narciarskich, a jednym z honorowych obywateli miasta i gminy Zagórz jest święty Jan Paweł drugi. Właśnie tu, trzeciego maja dwa tysiące siódmego roku, został symbolicznie otwarty oraz poświęcony Bieszczadzki Szlak Papieski. Tablice i kamienie pamiątkowe znajdują się w trzech miejscach. Przed dworcem kolejowym, przed kościołem pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i w ruinach klasztoru karmelitów. Na tej koło dworca widnieją słowa papieża pochodzące z homilii wygłoszonej w Nowym Targu podczas pierwszej pielgrzymki do ojczyzny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ilekroć mam możliwość udać się w góry i podziwiać górskie krajobrazy, dziękuję Bogu za majestat i piękno stworzonego świata. Klasztor. Właściciel Leska, Jan Franciszek Stadnicki, w podzięce za uratowanie miasteczka podczas potopu szwedzkiego, ufundował w Zagórzu klasztor i osadził tu karmelitów bosych. Budowla o charakterze obronnym powstała na wzgórzu o nazwie Mariamont w pierwszej połowie osiemnastego wieku. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku zabudowania strawił pożar, a dziewięć lat później zakon został zlikwidowany przez władze austriackie. Dziś można oglądać jedynie jego ruiny. Według miejscowej legendy istnieje tajemniczy podziemny korytarz łączący piwnicę dawnego klasztoru z lochami zamku w Lesku. Ale jak dotąd nikt go nie odnalazł. Tutejsi opowiadają też o duchu rycerza ubranego w zbroję, który ukazuje się wśród ruin i towarzyszącym mu widmie zakonnika, który ponoć podpalił klasztor na polecenie Austriaków i do dziś za to pokutuje, błąkając się po okolicy.
Bieszczady przyciągają turystów o każdej porze roku. Latem szczególnym powodzeniem cieszy się Zalew Soliński. Jest to sztuczny zbiornik wodny, powstały dzięki wybudowaniu wielkiej zapory na rzece San. Na miejsce wzniesienia zapory wybrano przewężenie doliny poniżej ujścia Solinki do Sanu, koło wsi Solina. Podczas napełniania zbiornika zatopione zostały wcześniej wysiedlone wsie Solina, Teleśnica, Sanna, Horodek, Sokole, Chrewt i duża część Wołkowyi. Zapora w Solinie, która ma osiemdziesiąt jeden metrów i osiemdziesiąt centymetrów wysokości oraz sześćset sześćdziesiąt cztery metry długości, jest najwyższa w Polsce. Wraz z elektrownią wodną tworzą kompleks hydroenergetyczny, czyli taką fabrykę prądu pozyskiwanego z energii wody. To sztuczne jezioro jest również ogromną atrakcją dla miłośników żeglarstwa, kajakarstwa, windsurfingu i wędkarstwa. Ogromną zaletą jest to, że na całym akwenie obowiązuje strefa ciszy, czyli zakaz używania silników spalinowych. Dodatkową atrakcją jest możliwość zwiedzania wnętrza zapory wraz z elektrownią. Latem dwa tysiące piętnastego roku na Solińskiej Zaporze powstał największy na świecie mural. Rysunek przedstawiający zwierzęta ma około trzy tysiące sześćset metrów kwadratowych. Wykonany został bez użycia farb przy pomocy wysokociśnieniowej myjki. Efekt uzyskano zmywając brud. A autorem projektu jest Przemysław Trust-Truściński, znany polski ilustrator i autor komiksów. Niestety po kilku latach mural jest już bardzo słabo czytelny. Miłośnicy sportów zimowych również znajdą swoje miejsce w Bieszczadach. Kilkanaście kilometrów na wschód od zalewu znajduje się miejscowość Ustrzyki Dolne, w której funkcjonuje stacja narciarska, usytuowana na zboczu góry Kamienna Laworta o wysokości siedmiuset sześćdziesięciu dziewięciu metrów nad poziomem morza, która dysponuje trzema wyciągami. Druga z tutejszych stacji narciarskich nazywa się Gromadzyń. Dzięki nim miejscowość nosi miano zimowej stolicy Podkarpacia. Natomiast całoroczną atrakcją jest tutejsze Muzeum Młynarstwa. Można tu poznać proces powstawania chleba oraz wziąć udział w warsztatach uczących wypieku różnych rodzajów pieczywa. Tarnica.
Wspominaliśmy już o Bieszczadzkim Parku Narodowym. Na jego terenie znajduje się Tarnica, najwyższy szczyt polskich Bieszczadów. Jego wysokość wynosi tysiąc trzysta czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza. To bardzo odosobnione miejsce, nawet jak na Bieszczady. Prowadzą tu jedynie dwa piesze szlaki turystyczne. Jednak i tu dotarł Karol Wojtyła, i to kilka razy. Po raz pierwszy latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. dwadzieścia siedem lat później, dzięki inicjatywie kleryków z Przemyskiego Seminarium Duchownego, stanął tu drewniany krzyż. Rok później wymieniono go na metalowy, który nie wytrzymał jednak tutejszych surowych warunków atmosferycznych. Z okazji trzeciej pielgrzymki Jana Pawła drugiego do ojczyzny postawiono kolejny. Wiosną dwutysięcznego roku krzyż się złamał. Kilka miesięcy później stanął na jego miejscu nowy, tym razem bardzo solidny, gdyż wykonany ze stali. Ma siedem metrów wysokości i waży około pół tony. Wnieśli go tu pielgrzymi, oczywiście w częściach, które zmontowano już na górze. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku znajduje się tu również tablica upamiętniająca zdobycie tego szczytu przez naszego papieża. Komańcza. Wiemy, że późniejszy papież Jan Paweł drugi podczas swojej pierwszej bytności w Bieszczadach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w miejscowym kościele odprawił mszę świętą. W następnym roku zatrzymał się tu na nocleg. Zdrożonych wędrowców ugościły siostry nazaretanki, częstując ciepłym posiłkiem i zapewniając nocleg w stodole na sianie. Musicie wiedzieć, że w tamtych czasach było to normą. Zarówno spanie na sianie, jak i bezinteresowna pomoc i gościna. Dwa lata później w klasztorze tych samych sióstr nazaretanek zamieszkał ówczesny prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński. Internowały go władze państwowe. Był to rodzaj uwięzienia. Spędził tu dwanaście miesięcy. Stworzył tu wielką nowennę i jasnogórskie śluby narodu polskiego. Spytajcie o to swoich dziadków i babcie. Na pewno pamiętają. W późniejszych latach Stefan Wyszyński i Karol Wojtyła stali się dla siebie bardzo bliskimi ludźmi i zapisali się w historii polskiego oraz światowego Kościoła katolickiego. Nasza wspólna wycieczka dobiega końca. Jednak musicie wiedzieć, że poznaliśmy zaledwie część bieszczadzkich atrakcji. Mamy nadzieję, że rozbudziło to w Was ciekawość i w przyszłości wybierzecie się tu z rodzicami lub na wycieczkę szkolną, by zobaczyć to wszystko na żywo i odkryć wiele fascynujących miejsc. Do zobaczenia na szlaku!